Cześć wszystkim i witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Robin Hooda Legend Sherwood. Moi drodzy, dziś ruszamy do Lincoln pomóc odeprzeć naszemu przyjacielowi Godwinowi, znaczy przyjacielowi, stryjowi Godwinowi tak naprawdę, atak ludzi księcia Jana, rzecz jasna. Tak więc wybieramy sobie tą misję. Okej. Wróg oblega Lincoln, musimy pomóc Sir Godwinowi obronić zamek. Aby tego dokonać, Robin musi zapełnić wszystkie miejsca przeznaczone na tarczę. By zdobyć tarczę, można wysłać do Godwina ludzi, ryzykując, że ich się utraci. Można też wesprzeć sojuszników dużą kwotą pieniędzy. Oczywiście Robin zawsze może zdobyć tarczę, zastawiając zasadzkę na żołnierzy wroga. Teraz mi to mówicie.
Potrzebuję ochotników.
Muszą chyba wszyscy się zbiec, co?
Mam plan.
Dobra, ja bym posłał tego, tego i jednego osiłka.
Potrzebuję ochotników.
Okej. Trzech ludzi to jedna tarcza.
Uważaj.
Tak, zamienimy to na tarczę. Dwie tury do dotarcia na Lincoln. Okej, wybierz misję, podczas której zdobędziesz tarczę. Patrol, weso- patrol wrogich żołnierzy, konwój, dobra, zacznijmy od patrolu w takim razie. Dobra, mam wrażenie, że zrobiłem to, co było potrzebne. Okej, chyba będzie dobrze, co? Mamy dobrą ekipę, lecimy na tą tarczę. Zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. Okej. To wygląda dużo ciężej. Mamy czerwonych zbrojnych, silne grupy żołnierzy, czerwonych kuszników, pikinierów. Wow, no to jest trudna misja. Tarcza na szczęście jest blisko nas. Nie wiem, czy wystarczy zdobyć tarczę i wtedy już będziemy wolni, czy jak to działa. Dobra, widzę, że tutaj mamy możliwości różne rozmaite. Tutaj patrol jest całkiem srogi. Dobra, spróbujmy tak.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem. Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Banda nierobów. To boli!
Aż jakieś lagi się nam pojawiły.
Banda nierobów.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Ależ ich tutaj obiliśmy szybciutko.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Banda nierobów.
Okej, jesteśmy w dobrej pozycji, tylko tak, tutaj chyba nie mamy ani Statleya, ani... Aha. No dobra, to teraz tak, Robin. Spróbujmy może zrobić tak.
I pobiec po tą tarczę, co? Tylko tędy, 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 tędy.
Tam są. Broń się.
Żaden z ciebie mocarz.
Teraz.
Chodź!
Broń się. Broń się.
Okej. Co ja mam zrobić, żeby móc zdobyć tą tarczę, bo nie bardzo rozumiem.
Co on tam robi? Tam są. To boli! Nie!
Jeszcze
Broń się.
Nie mam już strzał.
zobaczysz!
Broń się.
Ustawić się! Łucznicy za plecami!
Jeszcze ci pokażę, zobacz.
Broń się.
To boli!
Robin ładnie ich tutaj kosi.
Broń się.
Oberwiesz! To boli!
Broń się.
Jak ja lubię ich tak grupami całymi kosić.
Jeszcze
Dobra,
Broń się.
zobaczysz!
ogłuszeni. Dobra, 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 dawaj szybko.
Broń się.
Nie daj się wystrzelić. Dobra. Nasz wróg poniósł znaczne straty, a pozostali żołnierze uciekli. Wesoła kompania może bezpiecznie wrócić do lasu. Okej. No dobra, czyli zdobyliśmy tarczę. Czy jest tu jeszcze jakaś tarcza? Chyba nie. Tu jest druga tarcza. Okej, no dobra. To teraz musimy się ukryć Willem i Robinem gdzieś w bezpieczniejszym miejscu, bardziej przychylnym. I spróbujmy z drugiej strony w takim razie coś zdziałać w tym temacie. Sami czerwoni, o w mordę, to będzie, to będzie naprawdę trudne.
Kto tam idzie?
Kim jesteś?
Kim jesteś? Ustawić się!
Ej tam, nie ruszać się!
Łucznicy za plecami!
Stój, bo strzelam!
Stać? Do ataku! Wracaj i walcz, baranie łbie! Łucznicy za plecami!
Ej tam, nie ruszać się! Stój, bo strzelam!
Wracaj! Wracaj i walcz, baranie łbie! To boli!
Czy my damy radę to zrobić?
Łucznicy za plecami! To boli!
Zrobisz im coś?
To boli! To boli! A masz! To boli! Oberwiesz! Broń się! To boli!
O! Broń się, kanalio.
Mhm.
Co to było?
To jest rycerz, nie?
Broń się.
A masz! Nic nie poczułem. Nic nie poczułem.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem. Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Szykuj się na śmierć! Nic nie poczułem.
Dobra, nie możemy ocucić Willa, ale możemy posłać po innego.
Co on tam robi?
Co on wyprawia?
Gdzie?
Zbudź się!
John Tasak był dosyć mocno ranny.
Wracaj i walcz, baranie łbie!
Chodź, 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 chodź. Idziemy tutaj szybciutko. Może z nami nie polecą. Trzeba ocucić biednego Robin Schudła. Okej. I uleczyć Willa przy okazji. No i Robina też oczywiście trzeba uleczyć. No ale dobra, będziemy mieć dwie tarcze. To jest naprawdę dobre. Czy będziemy mieć dwie tarcze? To się jeszcze okaże, czy będziemy mieć dwie tarcze. Spróbujmy tak.
Banda nierobów. Nie rusza się.
Ustawić się!
Łucznicy za plecami! Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
Broń się.
Celowałem niżej. Kto tam?
To boli!
Ej tam!
Broń się.
Się!
Łucznicy za plecami!
Plecami!
To boli! Jeszcze ci pokażę.
Broń się.
O, ale ich tam...
Kanalio. Kanalia.
Mariusz, pięknie. Ajajaj, ale mi go okładają.
Oberwiesz. To boli! Hałas?
Dobra. O nie, drugi rycerz.
Broń się.
Nie uciekaj, tchórzu!
Co ja słyszę? Szykuj się na śmierć, piechurze!
Wracaj i walcz, baranie łbie!
To dla ciebie.
Zaraz cię zdepczę! Nic nie poczułem. Nic nie poczułem.
Stówę chyba dostał właśnie. Will, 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 szybko, bo go dobiją.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Dobra. Mamy dwie tarcze. Dobra, spadamy stąd. Dobra, no to myślę, że jesteśmy bezpieczni. Chyba. Straciliśmy znowu nieco ludzi, w sensie drugiego człowieka. Co było nieco smutne oczywiście, no ale co zrobić? Will Tasak gdzieś powinien stać sobie luzem najzwyczajniej w świecie. Chyba że wrócił tutaj do... Tak, Will Tasak wrócił do produkcji ziół.
Myślę, że na misję będzie trzeba zacząć zabierać osiłków. Little John niech idzie tutaj. Co teraz mamy za misję? Wojska Jana poniosły klęskę. Gratulacje, Robinie. Godwin i Ranulf mobilizują swoich ludzi. Musimy wykorzystać to zwycięstwo i przejąć inicjatywę. Oczywiście. W Nottingham ogłoszono turniej łuczniczy. Od kiedy braciszek tak odzyskał wolność, Lady Marion podejrzewana jest o współpracę z Banitą. Teraz obserwowany jest każdy jej ruch. Czytane są nawet jej listy, dlatego już od dłuższego czasu Robin nie był w stanie się z nią skontaktować. W Nottingham ogłoszono, że zwycięzca turnieju łuczniczego będzie wynagrodzony srebrną strzałą oraz pocałunkiem pięknej Lady Marion. Nasz bohater nie mógł zmarnować takiej okazji. Nie namyślając się zbyt długo, postanowił wziąć udział w turnieju na przekór protestom jego przyjaciół. No dobra. Tylko i wyłącznie Robin Hood, tak? To będzie trudna misja w takim razie. Leczymy Robina. Robinie, strzał nabierz ile jesteś w stanie, ile udźwigniesz. W sumie sakiewki mamy pełne, no dobra. To lecimy na drugą stronę. dwanaście strzał i nic więcej. Zobaczymy, jak tam pójdzie z turniejem. Z tego co pamiętam, była to dosyć trudna misja, zresztą sami tak pisaliście jakiś czas temu. Także, no cóż. Robin przyszedł sam, dlatego nikt nie zwrócił na niego uwagi. Na razie dzięki przebraniu zdołał dotrzeć do miejsca, w którym rozgrywany jest turniej. Aby zbliżyć się do Marion, musi zdobyć srebrną strzałę. Miejmy nadzieję, że nikt go nie rozpozna, oczywiście. A wy widzicie gdzieś tutaj Robina? Bo ja w sumie nie. A, jest tutaj na tym. Okej.
O, ale miałam szczęście. Ale miałam szczęście.
Okay. Aha, tak się wyprasza. Tak się traktuje mieszczan, nie?
A więc to, co mówią, jest prawdą. Rzeczywiście wydajesz się być najlepszym łucznikiem w całej Anglii, Robin Hoodzie. Ale jedno jest pewne, jesteś też najgłupszy. No, dość tej zabawy. Broń się! Zobaczymy, czy z mieczem radzisz sobie równie dobrze, jak z łukiem.
O, jaki on przystojny.
Jeśli to nie Robin Hood.
Moja dłoń! Moja dłoń! Zobaczysz, pożrą cię sępy. Aaaa! Żegnaj, Robin Hoodzie!
Ach, jesteś silniejszy niż myślałem. Jeszcze się spotkamy, awanturniku, obiecuję.
O, ale miałam szczęście.
I co, teraz wszyscy się na nas rzucą? Ranny szeryf nie może podjąć dalszej walki. Daje więc znak swym ludziom, aby schwytali Robina. Chyba pora uciekać. Dobra, słuchajcie, zapiszemy sobie teraz na szybkości grę. I szybko musimy skontaktować się z Marią, zanim przybędą żołnierze. Okej. Lecimy tutaj w takim razie.
Robinie, twój udział w turnieju to szaleństwo. Nie pomyślałeś, że to mogła być pułapka?
Tego właśnie się obawiałem, ale musiałem cię zobaczyć, piękna Marion, by mieć pewność, że nic ci nie grozi. A poza tym można zdobyć ciekawą nagrodę.
Nagrodę? Ryzykujesz tyle dla srebrnej strzały?
Dla pocałunku od ciebie. Uważasz, że na nie nie zasłużyłem?
Nie mamy czasu na zbytki. Musisz uciekać. Zrobię, co mogę, by ci pomóc, ale nie będzie to proste. Może otrzymamy pomoc w samym Nottingham. Widziałam, że młody łucznik, z którym konkurowałeś, bardzo uważnie przyglądał się twej burdzie z szeryfem.
Okej. Okej. Okay. Marion. Marion może leczyć. Na górę. Czyli do tego łucznika musimy dotrzeć. Okej. Do zrobienia. Podleczmy Robina i zapiszmy jeszcze raz grę. Dobra, co teraz możemy zrobić? Tutaj nie wejdziemy. Tutaj moglibyśmy wejść na tą wieżyczkę, ale nic nam to nie da. Tu jest strzała, do której musimy się dostać. Tu jest wejście z drugiej strony. I tu jest wyjście, z którym, którym nie możemy się wydostać tak naprawdę, także będziemy musieli wyczyścić mury. No dobra, to zróbmy to. Niestety w tej misji trochę ich pozabijamy. O, nie zdążyłem wystrzelić strzały. Lipcia, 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 ale tego powinniśmy dać radę sięgnąć. Chociaż jest sam. Damy radę sobie z nim po prostu w walce najzwyklejszej w świecie. Dobra, trochę się nam to posypało.
Broń się.
Okej. Nie jest źle. Czyli moglibyśmy pogadać jeszcze z tamtym ziomkiem. Dobra, spróbujmy może w takim razie tutaj wejść. Przyłączyć się do wesołej kompanii Robin Hooda z radością. Jestem Match, syn młynarza, mój łuk jest do twoich usług. Wygląda na to, że będziesz potrzebował mojej pomocy, by się stąd wydostać. Mam pomysł. W pobliżu mieszka dwóch moich kuzynów, którzy chcą walczyć za króla Ryszarda. Chodźmy ich poszukać, gdzie oni są.
Yy, nic mi się nie odsłoniło. A okej, tam jest jeden, tam jest drugi. No dobra. Gdzie to wczytam grę? No i raniliśmy Robina w ten sposób. O, jakby miało być inaczej. Dobra, mamy dostępny łuk. Z tamtych nie oddamy strzału, w tego też nie oddamy strzału. Bardzo mały zasięg masz generalnie, panie Miller. Lady Marion, czy ty możesz tutaj zaskoczyć? Nie możesz. No dobra, to podejść w to miejsce w takim razie. Strzały możesz podnieść. Okej. Dobra, zlecieli się do nas tutaj wszyscy.
Broń się.
Okej, okej, okej. Bardzo ładnie.
Broń się.
Dobra, dobra, dobra. Nie, nie zejdź ze schodów, zejdź ze schodów.
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska.
No dobra. Okej, mamy to. Jesteśmy, powiedzmy, że bezpieczni. Spróbujmy zastrzelić tego ziomeczka i tego ziomeczka. Będziemy mieć wtedy wolny, wolne wejście, że tak powiem. A, i nie sięgniemy go stamtąd, a stąd może? Damy radę? Nie, jeszcze kawałeczek, tylko chyba będziemy już za daleko niestety. A może i nie. Dobra, pięknie. Skoczyć możemy tutaj z powrotem, ale tylko i wyłącznie z pomocą małego Johna.
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska.
Dobra, to nawet całkiem okej opcja, że oni tutaj do nas idą.
Broń się.
Świetnie. Tylko że jest dosyć mocno ranny w tej chwili. Mm. Marion, czy możesz wejść tutaj na wieżyczkę? Chodzi o to, żeby się wydostać z Nottingham i przy okazji zgarnąć to, co jest nam potrzebne. No nic, poczekajmy i zobaczmy, jak walczy Marion wręcz.
Odważysz się ze mną walczyć?
Wcześniej nie mieliśmy okazji tego sprawdzić, ale wydaje się, że daje radę. Dobra, myślę, że możemy zaryzykować i spróbować wejść tutaj Robinem i naszym przyjacielem Millerem. Droga jest praktycznie wolna. Może w to miejsce pójdźmy. Marion tak samo. Dobra, gdzieś tutaj jest jeszcze...
Broń się.
A tu jest ten ziomeczek, okej. Ojej, oj. No to świetnie.
Jeszcze ci pokażę, zobaczysz. Bandy to boli, to boli, nie!
Jedna, jedyna koniczyna nam została.
Broń się.
Broń się!
A masz!
Dobra, mamy zajęty dziedziniec, w sumie to Marion, wiesz co robić. Dobra, mamy zapisaną gierkę, także wbijamy na górę, zobaczymy co tutaj strzeże tej srebrnej strzały.
Oberwiesz. To boli! To boli! Nie! Mów, kim jesteś!
Pewnie rycerze.
Zostawię to.
Nie inaczej.
Całkiem nieźle. Broń się, ba... Całkiem nieźle. To wszystko? Teraz już jesteś jeńcem.
No może nie do końca.
Mów, kim jesteś! To wszystko?
No to broń się.
Broń się!
Nie ma jakiejś wielkiej mocy, ale powinien dać radę ich powalić. A Marion powinna być w stanie podnieść Robina. Świetnie. I czy jest tak właśnie jak mówię? Niestety nie jest. A zapewne będziemy musieli się wydostać wszyscy stąd, także będziemy musieli zużyć koniczynkę, co mi się ani trochę nie podoba. Ale dobra, mamy strzałę. Szkoda, że nie możemy go podnieść, Marion. Przecież to jest medyczka. Ale zaraz, przecież tam jest medyk. No dobra, no to Miller. Lecimy w tym kierunku. Tutaj mamy dwóch ziomeczków do pokonania. Powinniśmy dać radę. I będziemy mieć medyka.
No, broń się.
Słuchajcie, coś ewidentnie się dzieje mi z myszką. Kursor mi ucieka w tej grze. Możliwe, że to jest wina gry samej w sobie, ale mam wrażenie, że coś jest nie tak z myszką. No dobra, zobaczymy. Od najwcześniejszych lat uczyłem się subtelnej sztuki machania widłami. Wreszcie po latach codziennego ćwiczenia przynoszą, przynoszą, przynoszą owoce. E, będę walczył u twojego boku w imieniu króla Ryszarda. Super. To zajmie się...
No to broń się.
Stać!
Mm, zaraz.
Mów, kim jesteś!
Ci pokażę, zobaczysz się.
Wracaj i walcz, barani łbie!
Ojejku.
A masz!
Rozeszli się na boki.
Bandyta! To boli!
Dobra, w miarę możliwości ich nie zabijajmy. Tu mamy medyka. A, on może też wiązać jakiś Statley. Okej. Okay. Czy ty, Peter, możesz samodzielnie podnieść Robin Hooda? Powiedz, że możesz. Nie może. Ojejku. No tak, bo on ma koniczynkę. Ojejku. No dobra, to niewiele nam daje. Chyba że mięśniaka ogarniemy i go wyniesiemy. No dobra, to podejdźmy może tutaj. Podleczmy się. Tu jest rycerz. Nie, nie lubię tego. Cofnijmy.
I spróbujmy medykiem go rozwalić. Nie robi to na nim zbytniego wrażenia. Mamy całkiem niezłe podejście. Spróbujmy teraz jeszcze się zająć tym zbrojnym. W międzyczasie wiążąc pozostałych, może tych rycerzy podobijamy, co? Tam jest jakiś miecz w środku. O, w mordo, to będzie warte wysiłku. Ogłuszyliśmy rycerza. Zarąbiście. Mamy to. Okej, zbieramy miecz. Ta wspaniała broń to chyba miecz narodu. Jest on jednym z klejnotów korony. Robin uważa, że miecz będzie bardziej bezpieczny w jego rękach niż w rękach szeryfa, dlatego, u, dlatego ukryje go w Sherwood. Oczywiście. Powiążmy ich tutaj wszystkich. Byłoby przykro, gdyby okazało się, że ten jeden pikinier, który tutaj został, porozwiązuje nam wszystkich.
Wracaj i walcz, baranie łbie! Wracaj i walcz, baranie łbie! Wracaj i walcz, baranie łbie!
Tak więc zajmijmy się nim jeszcze. Dobra, nara. Okej, tędy można by było przejść. A nie, tędy nie ma przejścia. Ojejej, no cóż. Dobra, zapiszmy grę. Dobra, lecimy w takim razie w górę. Jak najszybciej tego łucznika się trzeba pozbyć.
Wracaj i walcz, baranie łbie!
Łucznika powiedziałem. Okej. Bardzo się cieszę. Dobra. I mamy to. Także spadamy w to miejsce całą gromadą. Zgarniamy po drodze ciebie i lecimy teraz do Marion, która ma tarapaty.
Ważysz się ze mną walczyć?
Okej. Ona jest w stanie ranić tak dotkliwie. Ajajaj. Dobra, mamy to. Ulecz się. Spoko. Czy ktoś jeszcze wymaga? Nikt nie wymaga. Teraz tak, będziesz mi potrzebny ty i twoja pomoc z Robinem. I musimy się wydostać którędyś z zamku.
Panie, do usług, panie!
Tu, tutaj jest znak. I tu jest znak. Tu jest rycerz, z tego co pamiętam. Także chodźmy może w to miejsce wszyscy. Petera puścimy przodem. Zapiszę grę. Spróbujmy się pozbyć tego rycerza w tym miejscu.
Całkiem nieźle. Broń się!
Chyba sam będę musiał się tym zająć.
Świetnie. Został ryce- dwóch rycerzy.
To wszystko?
Ojej, oj. Dobra. Trudno. Wychodzimy stąd tędy. I mam nadzieję, że damy radę.
Jeszcze zobaczysz.
Lady Marion. Jeśli tu jest rycerz.
Wracaj na swój posterunek.
Ważysz się ze mną walczyć?
Okej. Dobra, udało się. Nie wiem jak, ale się udało. Ty niekompetentny głupcze, jesteś do niczego. Nigdy nie zapomnę dnia, w którym przyszedłeś do mnie z doskonałym planem, jak pojmać Robin Hooda. I nie dość, że ten bandyta zrobił z ciebie durnia, to jeszcze ukradł srebrną strzałę, którą obiecałeś pilnować. Co masz na myśli, mówiąc to nie wszystko, wasza wysokość? Co? Skorzystał z okazji, by zabrać miecz? Podejdź tu, szeryfie. No podejdź, niczego się nie bój. <laughs> Udało się nam wyprowadzić z równowagi Jana i w ten sposób właśnie kończymy kolejną misję, moi drodzy. Ta misja była trudna, faktycznie mieliście rację. No i ten uciekający kursor wcale mi w tym wszystkim nie pomagał. Kilku nowych ludzi powróciło z misji szpiegowskiej. Super. Mamy już całkiem zgrabny komplet rzeczy. Bardzo fajnie. Bardzo, bardzo fajnie. No gromada się nam powiększa coraz bardziej. Ale moi drodzy, będziemy w tej chwili kończyć. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam spodobał. Mimo wszystko, mimo tych dziwnych cięć i e, przeskoków, no wczytywałem grę z dziesięć razy, żeby tę misję przejść, także musicie wybaczyć. E, to tyle z mojej strony na dziś. Myślę, że to jest dobry moment, by zakończyć. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!